Dzień dobry, witam w naszym podcastie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o grze Minecraft, a konkretnie o tym, czy update Nethera jest nam potrzebny. Dzwonię teraz do mojego kolegi Kozackiego Kozaka, żebyśmy mogli razem przedyskutować ten kontrowersyjny temat. O chuj, nie odbiera. To był nasz podcast, subskrybuj kanał mój i Kozackiego Kozaka i do usłyszenia.